Omlet po meksykańsku łagodny. Do naszego przepisu potrzebujemy cztery jajka, pół pomidora, jedno awokado, jedną czwartą cebuli czerwonej, jedną łyżkę stołową sera parmezana, jedną łyżkę oliwy lub masła, sól i pieprz. Rozbijamy jajka, rozcieramy awokado, kroimy pomidory i cebulę na drobne kawałki, nastawiamy kuchenkę na prawie że minimum, na patelnię wrzucamy łyżkę masła, trzepiemy jajka, na roztopione masło na patelni wlewamy roztrzepane jajka, w międzyczasie mieszamy ser parmezan, pomidory, cebulę i awokado. Po dwóch minutach, kiedy jajka zaczynają się już ścinać, przykrywamy patelnię. Kiedy omlet jest prawie że gotowy, trzy cztery minuty, nakładamy mieszankę awokado, pomidorów, cebuli i sera, pieprzymy i solimy. Rozprowadzamy równomiernie na połówce omleta, zawijamy omlet na połówkę i przykrywamy. Po następnych dwóch, trzech minutach omlet jest gotowy. Kroimy na dwie części, przenosimy na talerz i podajemy z czym sobie Państwo życzą. Warzywami, kartoflami, frytkami. Smacznego!